Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Onet Opinie. Julia Pitera, była europosłanka, była posłanka Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego była? Dlaczego nie jest Pani w Europarlamencie, w Sejmie ani w Senacie?
Panie redaktorze, yy, po pierwsze osobista niechęć przewodniczącego regionu mazowieckiego, <laughs> który Andrzeja Halickiego, tak jak wiemy, twórcy obecnego wyniku wyborczego, współtwórcy, który, który dzielił się z różnymi ludźmi e, opinią, że będzie mnie banował na listach i nie wpuści mnie na posła.
Andrzeja Halickiego. Na Mazowszu Platforma wypada najsłabiej, PiS najlepiej.
E, więc, ale pomijam osobistą niechęć, bo to jest oczywiście <laughs> bardzo, e, powiedziałabym, takie plotkarsko interesujące, ale rzecz druga jest ważniejsza. Ja przeanalizowałam bardzo starannie wyniki na Mazowszu, na którym są trzy okręgi: radomski, siedlecki i płocki. E, wszystko było ustawione pod liderów list.
Na Mazowszu poza Warszawą.
Na, w Płocku był to szef Warszawy, Platformy, w Radomiu była to pani Gasiuk-Pihowicz i w Radomiu była to w Kluzik-Rostkowska i w Siedlcach Gasiuk-Pihowicz.
Marcin Kierwiński. Nie, w Radomiu, w Radomiu była pani Kluzik-Rostkowska. Ale co pani chce powiedzieć, że, że ludzie Schetyny ustawili tak listy, żeby lider zgarniał poparcie i żeby nikt mu nie, i żeby nikt mu nie zagrażał, tak?
Żeby lider zgarniał wszystko. Jak, tak, jak pan zobaczy na pisowskich listach, tam było od czterech do sześciu na każdej wielotysięczników, czyli kandydatów, którzy dla PiSu zgarniali olbrzymie ilości głosów.
Dobrze, ale pani, pani, pani minister, ale żebyśmy to uporządkowali. Pani zarzut jest taki, że listy Platformy były skonstruowane w ten sposób, że nie przyciągały głosów, tylko miały wypromować tego głównego kandydata ludzi Schetyny, tak?
Ustawione, tak jest, głównego kandydata. Dwójką był zawsze poseł aktualny, który wiadomo nie robi więcej niż jedenaście tysięcy, a reszta to byli ludzie, którzy, którzy naprawdę zdobywali jakieś minimalne ilości głosów.
Dobrze, to, to,
Skutek był taki, że różnica między PiS-em a Platformą w ilościach głosów między piętnastym a dziewiętnastym rokiem na niekorzyść Platformy wzrosła do około dziesięć procent.
no to zadam pani to fundamentalne pytanie, czy Grzegorz Schetyna powinien odejść z szefostwa Platformy?
No, dla mnie jest to oczywiste. Przecież to nie jest pierwsza wpadka. No ja zwracam uwagę, że to jest trzecia wpadka i ja zawsze słyszę...
Przegrane y, samorządowe, chociaż wtedy wynik w miastach były lepsze, bardzo przegrane europejskie.
No to dobra, panie redaktorze, możemy dzielić włos na czworo. Mnie interesuje Mazowsze, bo ja tam byłam od wielu lat posłem. I powiem panu, że w dwóch miastach pisowskich, Ostrołęka i Siedlce, gdzie stawali kandydaci zgłoszeni przez Koalicję Obywatelską, wygrywał niezależny, niezależny kandydat,
Dobrze, ale wie pani, ale tylko że nie można, nie można też ogólnokrajowej polityki i pozycji Schetyny w Platformie sądzić wyłącznie po sytuacji na Mazowszu. Dlaczego pani uważa, że on powinien odejść z przewodnictwa Platformy po tych wyborach?
bo tak były listy ustawiane wszędzie. Były ustawiane
Czyli pani zdaniem on odpowiada za osłabienie list Platformy czy Koalicji Obywatelskiej?
tak, za osłabienie list Platformy. Proszę zwrócić uwagę, jeden z twórców tych wyborów, współtwórców tego, tego fatalnego efektu, pan Tyszkiewicz, Robert Tyszkiewicz, poseł z Podlaskiego, bardzo bliski, który on miał wynik?
Człowiek Schetyny, były szef kampanii Komorowskiego.
Trzeci wynik, czwarty wynik w tych wyborach, a był jedynką.
Schetyna miał we Wrocławiu nie, nie, Przegrał z kandydatką PiSu.
Grzegorz Schetyna we Wrocławiu. Proszę zwrócić uwagę, liderzy poprzegrywali. Ludzie Grzegorza Schetyny tak naprawdę poprzegrywali poza Witczakiem w Kaliszu.
Dobrze, a to okej, proszę się nie gniewać, ale można powiedzieć, Pitera jest frustratką, bo nie jest w tej chwili w parlamencie. Jak pani ocenia, ilu ludzi myśli podobnie jak pani w tym nowym Sejmie, w nowym klubie parlamentarnym Platformy?
Panie redaktorze, nie powiedzą, że jestem frustratką, ponieważ ja nikogo nie prosiłam o miejsce na liście. Ja tylko formalnie zgłosiłam swoją kandydaturę. Raz na początku czerwca, czy w połowie czerwca rozmawiałam z Grzegorzem Schetyną, mówiąc, że byłabym chętnie startowałabym z Siedleckiego i od połowy czerwca nikt się ze mną nie kontaktował, a ja nie próbowałam prosić o jakiekolwiek miejsce.
No oni nie byli chętni, żeby pani startowała, tak? Ale dobrze, ale wrócę do tego pytania. Ilu pani zdaniem ludzi, ma pani wciąż kontakty w Platformie, ilu ludzi w tym nowym klubie parlamentarnym Platformy myśli tak jak pani, na ile realna jest próba odwołania Schetyny przed końcem jego kadencji w styczniu?
Wie pan, bardzo wiele ludzi tak myśli, tylko rzecz polega na tym, że jeszcze są inne metody nacisku. Będą dzielone komisje, w składach komisji będą miejsca przewodniczących, wiceprzewodniczących i tak dalej.
Czy nie mówimy o idei, mówimy o stanowiskach.
W związku z tym, no, panie redaktorze, a czy pan w którejkolwiek kampanii słyszał, żeby w tle było państwo? Ja przecież całą tą kampanię do Parlamentu Europejskiego paradoksalnie Kaczyński mówił o państwie, o chorej wizji, której ja nie chcę. Tylko tej chorej wizji opozycja powinna przeciwstawić swoją wizję. A myśmy tylko słyszeli o tym, że o, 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 o niesnaskach wewnątrz Platformy, o układaniu list. Proszę zwrócić uwagę, kiedy ostatnie listy były zgłoszone do Państwowej Komisji Wyborczej. Ostatniego dnia.
Dobrze, ale wrócę do tego pytania. Jak pani szacuje zadowolonych i niezadowolonych z wyniku wyborów, także poprzez swoje osobiste ym, związki ze Schetyną, to czy pani uważa, że jest realna próba odwołania Schetyny w najbliższych tygodniach, czy zmuszenia go do dymisji, czy on się obroni na stanowisku szefa Platformy?
Nie umiem panu na to pytanie odpowiedzieć. Ludzie, z którymi ja rozmawiałam, oczywiście uważają, że musi być zmieniona sytuacja w Platformie, natomiast do całości Platformy musi dotrzeć jedno. Po pierwsze, projekt Platformy jest zamykany od co najmniej półtora roku.
A w jakim sensie zamykany?
No proszę zwrócić uwagę, w świadomości ludzi jest przebijana koalicja obywatelska, koalicja obywatelska, Europejska.
No raz Koalicja Obywatelska, raz Europejska, ktoś tam, ktoś tam.
No nieważne, tylko że na końcu po wyborach się sypie, no bo już się rozbiły efekty koalicji europejskiej między y, trzy formacje. Teraz widać, że się zaczynają rozbijać pomiędzy składowe koalicji obywatelskiej po tych wyborach. Y, Natomiast no, musi dotrzeć do ludzi Platformy, że za cztery lata nie będzie Nie będzie tego bytu politycznego, w związku z tym, jeżeli myślą o dalszej karierze politycznej, to nie będą mieli żadnych szans.
Kto, kto mógłby zastąpić, kto, na kogo Julia Pitera jako członkini Platformy wciąż zagłosowałaby, gdyby doszło do wyborów?
Więc to przynajmniej musi dotrzeć.
Kiedyś do tych wyborów, przynajmniej w przyszłym roku, dojdzie nowego szefa. Na kogo by pani zagłosowała?
Ja mam poważny problem.
Dlatego, że no, wie pan, może Bogdan, wie pan, do Borysa Budki mam wątpliwości, bo to on ustawił źle Platformę, jeśli chodzi o y, obronę systemu sądowego w Polsce, bo on jest twarzą obrony starego systemu.
Bogdan Zdrojewski nie, bo on zgłasza takie Borys Budka, chętni.
Nikt nie będzie bronił i nie powinien bronić systemu sądowniczego, tylko problem polega na tym, że diagnoza była dobra, tylko PiS to, tak jest PiSu, tylko PiS wykorzystał diagnozę, żeby sobie podporządkować sądy, a myśmy się jawili ludziom jako obrońcy tego, co było, wiedząc doskonale.
Diagnoza PiSu. Mhm. Czyli pani powie, że niedobrze było tak, jak było w sądownictwie.
Ale oczywiście, że nie. Sądownictwo było fatalne, panie redaktorze. Ludzie czekali po kilkanaście lat na, na wydanie orzeczeń, znaczy wyroków.
O... Mhm.
Czekali nie wiadomo jak długo na uzasadnienia pisemne.
A może Małgorzata Kidawa-Błońska, znamy pani bardzo dobrze z Warszawy, może ona powinna zostać liderką Platformy?
Wie pan co, ja bym wreszcie, znaczy <laughs> ja jestem, że tak powiem, członkiem Platformy za czasów Donalda Tuska, który na pewno nie był figurantem. Był na pewno osobą samodzielnie myślącą.
Czy pani sugeruje, że ona jest figurantką?
Tak.
Czy nie nadaje się na szefową Platformy, a na prezydenta? Prezydenci mogliby być.
Znaczy wie pan, do, do, i jest, i jest figurantem, i jest figurantem.
I Andrzej Duda był do jakiegoś stopnia figurantem, kiedy zostawał. No to może Kidawa-Błońska się nadaje do takiego myku.
Wie pan, ja znaczy w ogóle, ja w ogóle się zastanawiam, czy system prezydencki, który jest w Polsce, jest dobry.
Ale nie, to odłóżmy na bok, ale mów o tej Kidawie. Czy pani by zagłosowała na nią jako na prezydenta?
No wie pan, mam, mam, znaczy musiałam, znaczy nie widziałam jej nawet w żadnej debacie.
No bo nie występowała.
Już, no właśnie, już sam fakt, że się boi rozmowy z innymi politykami, poza wygłaszaniem do nich em, jakichś pouczeń, że, że mają się lubić, no ja jednak naprawdę wolałabym kogoś, kto, ja wiem, jak rozumie państwo.
Mhm.
Naprawdę, ja po prostu,
Pani poseł, ale ukochany przez panią, tutaj bez ironii mówię, Donald Tusk nie wróci.
nie, ale ja nie mówię, że wróci, tylko mówię, że w międzyczasie wykruszono z Platformy ludzi, którzy moim zdaniem mogliby samodzielnie poprowadzić tą formację.
Czyli kto?
No ja właśnie nie wiem. Może Bogdan Zdrojewski.
Dobrze. Y
Rzeczywiście może jego deklaracja, że on byłby w stanie uporządkować Platformę.
Wie państwo, ale spójrzmy też tak. Może te wybory były nie do wygrania ze względu na skalę transferów społecznych, taki głęboki podział ideologiczny, który wprowadził PiS na propagandę telewizji publicznej. Może sukcesem Schetyny jest chociaż to, że opozycja ma większość w Senacie.
Panie redaktorze, naprawdę będzie ta większość, sądzi pan? Tam jest kilka osób, tam jest kilka osób, na które PiS ma tak zwane haki i trzymanie.
No PiS będzie próbował przekupić senatorów. Czyli o kim pani mówi?
No chociażby Stanisław Gawłowski. No panie redaktorze, no oczywiście, ale, ale on jest w sytuacji tak nieostrej, nie mam zielonego pojęcia.
Człowiek Schetyny, były polity- czy wciąż polityk Platformy. No to co PiS będzie go szantażował, czy go przyciągnie? Ale
Ale nie wiem, ja nie wiem, bo ja nie umiem takich rzeczy robić. Ja tylko wiem, ja, panie redaktorze, powiedziałabym tak, cały czas politycy Platformy powtarzają, że polityk musi być czysty jak żona Cezara.
to dlaczego Gawłowski startował z cichym poparciem Platformy na senatora? No Gawłowski nie jest czysty jak żona Cezara.
Tylko nie idzie za tym refleksja, dlaczego Ta zasada jest tak ważna, bo moralność i etyka oczywiście to jest jedno, ale to są potencjalne możliwości nacisku, wpływania na zachowania w parlamencie.
Dobrze, a to chcę pani powiedzieć taką, taki wariant, bo mamy w Senacie sytuację. PiS ma czterdziestu ośmiu senatorów na stu, Platforma czterdziestu trzech, P S L dwa, S L, S L D dwa. I tę większość, pięćdziesiąt jeden mandatów, dają senatorowie niezależni, którzy są kojarzeni z Platformą. I tam jest właśnie Gawłowski, o którym pani powiedziała, który ma, jest oskarżony o korupcję i pranie pieniędzy, ale jest też Krzysztof Kwiatkowski oskarżony o ustawianie konkursów, gdy był szefem naj, Najwyższej Izby Kontroli. Gdyby ta większość pięćdziesiąt jeden się utrzymała dzięki także tym dwóm senatorom, to pani się to podoba? No, ludzie, którzy mają, mówiąc najdelikatniej, kłopoty z prawem, stanowiliby większość opozycyjną w Senacie.
Ale no ja, ja mówiąc, ja mówiąc o pogłębionej definicji określenia, że polityk musi być jak żona Cezara, powiedziałam o dwóch aspektach. Jeden aspekt to jest etyczno-moralny i drugi aspekt to jest to, że nie może być nacisków na polityka. Więc y, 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 no to jest jakby oczywiste.
No to wie pani co, no, sięgnę do taśm Sławomira Neumanna, który mówił na owych taśmach mniej więcej tak, no dopóki ktoś jest w Platformie, to czy ma zarzuty, czy nie ma zarzuty, to da się to przedstawić jako sprawę polityczną.
Znaczy chciałabym sprostować jedną rzecz. To nie była rozmowa prywatna.
Mówi pani o Neumannie. Mhm.
Tak, to nie była rozmowa prywatna. Prywatne to były rozmowy w restauracji nad wódką, jak się spotkało dwóch kolegów nawet z polityki. To były rozmowy prywatne i gadali, co im ślina na język przyniesie. Jeżeli się rozmawia w biurze partii politycznej, tą rozmowę prowadzi szef klubu parlamentarnego, czyli wysoki funkcjonariusz z członkami tejże partii i rozmawia na temat swojej filozofii państwa, o której publicznie nie ma rozmowy tak naprawdę. Na dokładkę mówi w sposób, który mówi, że on podziela tak naprawdę poglądy PiSu na, na organizację państwa, bo on mówi o tym, że obojętnie kto do rad nadzorczych spółek, byleby nasz, co robił PiS?
Mhm.
Misiewicz, tam y, y, siostra jednej z pan minister i tak dalej.
No dobrze, ale jakie, jakie konsekwencje? No Neumann chociaż zrezygnował ze stanowiska, wciąż jest rozgrywającym.
W związku z tym ten, kto to nagrał, ten, kto to nagrał, panie redaktorze, tylko bym chciała skończyć, nazywa się sygnalistą. Tak się nazywa we współczesnej...
Czyli staje pani w obronie tego człowieka, tak?
To, że poszedł do telewizji publicznej przed wyborami, jest dla mnie niedopuszczalne. Ale on powiedział, że on był u władz Platformy. Nic nie wskórał.
Dobrze, no to mamy, mamy Kwiatkowskiego, mamy Gawłowskiego, mamy Neumanna. Co się powinno z nimi stać? No, są rozgrywającymi w tej chwili w polską politykę.
No, nie, wie pan, ja po prostu pamiętam, jak w dwa tysiące jedenastym roku były, miałam wpływ jakiś tam na listy i robiłam przegląd list. To było moim zadaniem do Sejmu i do Senatu. I kilka osób skreślono, I kilka osób skreślono, dlatego że były akty oskarżenia w sądach, o czym władze krajowe Platformy nie wiedziały.
Czy złych ludzi pani wychwytywała?
I ja rozmaitego rodzaju sprawdzenia zrobiłam w ramach instrumentów, jakie miałam w kancelarii premiera i te osoby były odsu-.
Dobrze, pani poseł,
A dzisiaj, panie redaktorze, Platforma miała na swoich listach co najmniej dwie osoby usunięte z Platformy Obywatelskiej.
Proszę wspomnieć te nazwiska.
Jedna to była Marta Fogler w Nowym Sączu i drugie pan, pan Potapowicz, który startował z Nowoczesnej z Warszawy.
Teraz kandydowała w Nowym Sączu, tak. To byli ludzie, którzy państwu wyjaśnię, yy, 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 którzy byli wydaleni w, na rozmaitych etapach Platformy, między innymi za związki ze środowiskiem Pawła Piskorskiego, za tak zwaną aferę mostową, czyli powiązania biznesowe tutaj w Warszawie.
Tak jest.
Pani, yy, pani poseł, przez wiele lat była pani członkinią Sejmowej Komisji Nadzorującej N I K, była nawet pani taką nieformalną kandydatką na szefa N I K u. Czy wyobraża sobie...
No całkiem formalną.
Okej. Czy wyobraża sobie pani, że Marian Banaś mógłby kierować N I K-iem po tej całej aferze, aferze sutenerskiej?
Nie. Absolutnie. I wie pan, też słyszę, że są dyskusje, czy on rzeczywiście zrobił tak, bronią go politycy PiSu, że, prawda, że czy on miał te podatkowe jakieś problemy, czy nie miał. Ja, wie pan, mało mnie interesują jego problemy podatkowe. Znam mniej więcej demokratyczną Europę i wiem, że szef jakiejkolwiek instytucji państwowej, który prowadził, nawet był właścicielem nieruchomości, gdzie prowadzono dom publiczny, gdzie z nierządu czerpano korzyści, jest po prostu niewyobrażalny.
A proszę powiedzieć, dobrze, znam pani Mariusza Kamińskiego bardzo dobrze, mieliście na pieńku w ostatnich latach.
Obojętnie, czy on płacił podatki, czy nie.
To C B A kontrolowało oświadczenie majątkowe Mariana Banasia. Przez pół roku niczego nie znaleźli, dopiero dziennikarze coś znaleźli. Jak to jest możliwe?
Znaczy, panie redaktorze, ja zastanawiam się, na ile głębokie są te, kontro- te kontrole służb, bo również za czasów Donalda Tuska był przypadek wiceministra ochrony środowiska, Nie, innego, głównego inspektora ochrony środowiska, pana Macieja Trzeciaka, którego odwołał Tusk w dwa tysiące ósmym roku, o ile dobrze pamiętam, w grudniu czy dziewiątym w styczniu, i poszedł akt oskarżenia mający jedenaście zarzutów.
Czyli Gawłowskiego. Jeszcze jednego.
Notabene ten człowiek dzisiaj nie żyje i zginął w wypadku samochodowym.
No dobrze, ale pani uważa, co, że te służby działają nieprofesjonalnie, czy nie chcą działać profesjonalnie?
Też próbowałam się dowiedzieć, jak działa wirówka, skoro nie zauważono system sprawdzania, o którym posłowie mówią.
Wirówka, czyli system sprawdzania kandydatów.
Usiłowałam się dowiedzieć, jak to działa i dlaczego rzeczy, które mnie się udało sprawdzić, nie mając dostępu do narzędzi służb tajnych, ja je znalazłam normalnymi drogami i ustaliłam fakty, które ustaliłam. Nie mogłam tego zrozumieć.
Pani, pani, pani poseł, na końcu to może pani wystartuje na szefową Platformy? Czemu nie?
Panie redaktorze, myślę, że uporządkowałabym tą partię, ale jestem przekonana, że to jest niemożliwe. Wie pan, dźwignęłam...
Ale nie uporza- pani start jest niemożliwy, czy uporządkowanie nie jest możliwe?
Uporządkowanie jest możliwe, uporządkowanie jest możliwe, natomiast wie pan, e, jest coś takiego, że zrobił się pewien zamknięty taki krąg w Platformie, który sądzę, że będzie chciał bronić swojego status quo.
Czy jest tak źle w Platformie? Czyli ludzie Schetyny.
Ja, wie pan, jak dzisiaj słyszę, że nawet Ewa Kopacz, delikatnie słyszę, przebrzmiewa w jej głosie to, że tak, że, że Schetyna jest fajny, że Małgorzata Kidawa-Błońska również broni Grzegorza Schetyny.
Że Schetyna jest fajna. Czyli to Platformą panowała taka grupa, której zależy na trwaniu?
Tylko, wie pan, Podejrzewam, że tak, że tak, że Ewa Kopacz pewnie przy następnym rozdaniu już nie byłaby wiceprzewodniczącą Platformy. Wie pan, ludzie chronią swojego status quo i jak długo Platforma Obywatelska będzie się zajmowała status quo swoich liderów, a nie tym, że w Polsce musi być partia opozycyjna, która wreszcie pokona PiS, to być może koledzy to status quo zachowają, ale PiS będzie miał trzecią kadencję, a drugą kadencję będzie Andrzej Duda.
Szanowni Państwo, Państwo, Julia Pitera była europosłanka, była posłanka Platformy. Zapewniam Państwa, że, że Grzegorz Schetyna, nawet jeżeli nasz tego odcinka Onet Opinii nie obejrzy, to życzliwie mu doniosą, więc panie Grzegorzu, czekamy na reakcję. Dziękuję bardzo pani poseł, dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo.